Możesz być zaskoczony tym, co zamierzam teraz podzielić się z tobą, ale kluczowe jest, abyś zachował milczenie i skupił się na tym, co nadchodzi. To jest wyjątkowe wideo przeznaczone dla wybranych. Jeśli nie wierzysz w Chrystusa, prawdopodobnie nie obejrzysz tego filmu do końca. Możesz śmiało wyjść i zamknąć ten film, ponieważ zawarte w nim przesłanie może nie przemówić do twojej duszy ani ducha. Jednak jeśli jesteś prawdziwie wybranym, w pełni zrozumiesz wszystko, co mam ci do przekazania. Wybrany, przesłanie, które zaraz usłyszysz, to boskie objawienie mające obudzić twojego ducha, wzmocnić twoją wiarę i przypomnieć ci, kim naprawdę jesteś w Chrystusie. Słuchając, przygotuj się na to, by łańcuchy zostały zerwane, a twój cel stał się jaśniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Nigdy nie pozwól, by Słowo Boże przemawiało do twojego serca bez głębokiej uwagi, ponieważ Bóg wybrał cię na taki czas jak ten. Stoję przed tobą nie jako zwykły człowiek, lecz jako głos niosący ogień z nieba, z przesłaniem, które zapali twoją duszę i obudzi drzemiącego w tobie olbrzyma. To nie jest zwykłe słowo, to boskie wezwanie skierowane do wybranych, tych, którzy odczuwali ciężar świata ciążący na ich duszach, którzy zastanawiali się, czy Bóg wciąż ich widzi i słyszy. Przychodzę z odpowiedzią. Wybrany, słuchaj mnie teraz. Obietnica Boża wobec ciebie jest większa niż twoja walka. To, przez co teraz przechodzisz, nie jest końcem twojej historii, to początek twojego przełomu. Ciężary, które odczuwasz, ból, który znosiłeś, nieprzespane noce i rozbite marzenia nie są oznakami porażki, lecz bólami porodowymi czegoś większego. To jest przesłanie dla wybranych. Jeśli słyszysz mój głos, jeśli Duch Boży dotknął twojego serca, wiedz, że Bóg cię nie zapomniał. A dzisiaj mówię bezpośrednio do twojej duszy. Nie poddawaj się. Obietnica Boża jest znacznie większa niż góra, przed którą stoisz. Jesteś na progu cudu, na progu wielkiego przełomu, ale diabeł chce, abyś się poddał, zanim przekroczysz linię mety. Nie zostałeś stworzony, by się poddawać. Ogień w tobie jest silniejszy niż burza wokół ciebie. Zaraz doświadczysz przemiany, więc skup się całym swoim jestestwem. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zasubskrybuj teraz. Zostaw łapkę w górę i włącz powiadomienia, aby śledzić Słowo Boże. Wybrany, zrozum coś teraz. Twoja walka nie jest końcem twojej historii. To, z czym mierzysz się dzisiaj, to tylko mały rozdział w wielkim planie, który Bóg pisze dla twojego życia. Jesteś więcej niż twój ból, więcej niż bitwa, którą toczysz. Jesteś wybrany, a obietnica Boga nad twoim życiem jest o wiele większa niż jakikolwiek atak wroga.
Wróćmy do historii Józefa, który został zdradzony przez własną rodzinę, sprzedany jako niewolnik przez tych, którzy powinni go chronić i wtrącony do więzienia za zbrodnię, której nie popełnił. Józef miał wszelkie powody, by się poddać i kwestionować Boży plan, ale tego nie zrobił. Posłuchaj mnie dzisiaj. Dół nie jest twoim ostatecznym przeznaczeniem, a więzienie nie jest końcem twojej historii. Podróż Józefa od dołu do pałacu nie była przypadkiem, była zaplanowana przez Boga. Księga Rodzaju 50:20 mówi: chociaż zamierzaliście mnie skrzywdzić, Bóg to zamienił w dobro, aby uczynić to, co się dziś dzieje, zachować przy życiu wielu ludzi. Niech ta prawda zapłonie w twoim duchu. To, co wróg zamierzył na twoją zgubę, Bóg wykorzysta na twoją korzyść. Twoja walka nie jest końcem, jest przygotowaniem do twojego awansu. Józef przeszedł od dołu do pałacu nie dzięki ludzkiej sile, ale dzięki mocy Bożej. A ten sam Bóg, który podniósł Józefa, podniesie również ciebie. Nie poddawaj się. List do Rzymian 8:28 mówi: wiemy przecież, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim ku dobremu, z tymi, którzy są powołani zgodnie z Jego zamysłem. Jesteś powołany do Bożego celu. Być może teraz nie widzisz, jak wszystkie elementy układają się w całość, ale zaufaj procesowi. Każda łza, którą wylałeś, każda bitwa, którą stoczyłeś, każda bezsenna noc, wszystko to działa na twoją korzyść. Nie walczysz sam. Bóg jest z tobą, a Jego obietnica wobec ciebie jest większa niż jakakolwiek walka, z którą teraz się zmagasz. Porozmawiajmy teraz o czekaniu. Dla niektórych z was czekanie wydaje się wiecznością. Modliliście się, pościliście, wierzyliście, ale nic się nie zmienia. Diabeł szepcze ci do ucha, że to nigdy się nie wydarzy, że Bóg o tobie zapomniał. Ale pozwól, że powiem ci coś teraz. Boże opóźnienia nie są odmową. Bóg ma doskonały czas. Ten sam Bóg, który stworzył niebo i ziemię, który umieścił gwiazdy na swoich miejscach i trzyma czas w swoich rękach, nie zapomniał o tobie. Jego plan wciąż działa, nawet jeśli go nie widzisz. Spójrzmy na Abrahama i Sarę. Bóg obiecał im syna, ale lata mijały, a obietnica nie została spełniona. Pokusa, by wziąć sprawy w swoje ręce, doprowadziła ich do Hagar, ale Boży plan nadal się realizował. Izaak był obietnicą, nie Izmael, a w wyznaczonym czasie Izaak się narodził. Księga Rodzaju 21 mówi: Pan nawiedził Sarę, jak powiedział, i uczynił dla niej to, co obiecał. Pozwól, że ogłoszę to nad twoim życiem. Bóg uczyni dokładnie to, co obiecał. Możesz nie znać czasu ani sposobu, ale możesz być pewny, że obietnica Boga nad twoim życiem nie wróci pusta. Podczas gdy czekasz, Bóg działa zarówno na twoją korzyść, jak i w tobie. Księga Izajasza 40, Rozdział 31 mówi: Ci jednak, którzy ufają Panu, nabierają sił, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły. Biegną bez zmęczenia, idą bez znużenia. Wybrany, w czasie oczekiwania twoja siła jest odnawiana. Możesz czuć się teraz słaby, ale w duchu Bóg czyni cię silniejszym niż kiedykolwiek. Bóg buduje w tobie odporność, wytrwałość i wiarę, cechy, które przetrwają próbę czasu. On przygotowuje cię do wypełnienia obietnicy. Nie myl oczekiwania z biernością. Bóg działa nawet gdy tego nie widzisz. Nie poddawaj się. Kontynuuj, wierząc, naciskając i czekając, ponieważ twój przełom jest w drodze. Niektórzy z was czują, że są na pustyni już od dłuższego czasu. Wędrujecie, szukając i próbując znaleźć wyjście. Pustynia wydaje się jałowa, sucha i samotna, ale posłuchajcie. Pustynia to miejsce przygotowania, a nie kary. Gdy Bóg wyprowadził Izraelitów z Egiptu, nie weszli od razu do ziemi obiecanej. Musieli najpierw przejść przez pustynię, ponieważ to właśnie tam Bóg ich przygotował. To tam nauczyli się ufać Bogu w codziennym zaopatrzeniu, podążać za obłokiem w dzień i ogniem w nocy. Pustynia była terenem treningowym dla zwycięstwa. Niektórzy z was znajdują się teraz w sezonie pustyni i pytają Boga: dlaczego przez to przechodzę? Dlaczego ten ból, to cierpienie, te trudności? Ale posłuchaj mnie dziś. Pustynia cię oczyszcza, wypala wszystko, co nie może iść z tobą do ziemi obiecanej. Bóg bada twoje serce, wzmacnia twoją wiarę i przygotowuje cię do większego celu, który dla ciebie ma. Księga Powtórzonego Prawa 8:2 mówi: Pamiętaj o całej drodze, którą Pan twój Bóg prowadził cię przez 40 lat na pustyni, aby cię ukorzyć i wypróbować, aby poznać, co jest w twoim sercu. Pustynia nie jest miejscem zniszczenia, jest miejscem przygotowania. Bóg cię ukorza, testuje i sprawdza twoje serce. On usuwa rzeczy, które nie przynależą, abyś mógł być gotowy na błogosławieństwo, gdy wejdziesz do ziemi obiecanej. Nie poddawaj się, wybrany. Pustynia nie jest twoim ostatecznym przeznaczeniem. Jest drogą do twojego przełomu. Bóg cię nie opuścił w tym miejscu. Wręcz przeciwnie, jest teraz bliżej ciebie niż kiedykolwiek. To na pustyni Bóg cię spotyka, mówi do ciebie i kształtuje cię. Nie poddawaj się. Ziemia obiecana jest przed tobą, a każdy krok, który robisz na pustyni, przybliża cię do obietnicy. Teraz uważaj, bo dla niektórych z was przełom jest bardzo blisko. Walczyłeś, stałeś mocno, ale ciężar bitwy przytłacza cię. Jesteś zmęczony i myślisz o poddaniu się, ale pozwól, że ci powiem. Twój przełom jest bliżej niż myślisz. Przypomnij sobie kobietę cierpiącą na krwotok. Cierpiała przez 12 długich lat, wydała wszystko, co miała, na lekarzy, ale zamiast polepszenia było tylko gorzej.
Przez 12 lat żyła w izolacji, w bólu i beznadziei. Ale kiedy usłyszała, że Jezus przechodzi, coś w niej zapłonęło. Nie usiadła, nie wahała się, ruszyła się, przepchnęła przez tłum i walczyła, aby dotknąć skraju jego płaszcza. W momencie, gdy dotknęła, została uzdrowiona. Ewangelia Marka 5:34 mówi: A on rzekł do niej: Córko, twoja wiara cię uzdrowiła. Idź w pokoju i bądź wolna od swego cierpienia. Posłuchaj mnie dziś. Twój przełom jest w twojej wierze. Nie poddawaj się teraz. Nie przestawaj wierzyć, bo Jezus przechodzi przez twoją sytuację. Twoja wiara może przenosić góry, otwierać drzwi i przynosić uzdrowienie. Nie poddawaj się na skraju swojego cudu. Bóg woła cię, abyś powstał, ruszył się i dotknął skraju płaszcza Jezusa swoją wiarą, aby zobaczyć, jak twój cud się dzieje. Wybrany to jest moment objawienia, moment przemiany, moment przełomu. Bóg woła cię, abyś powstał, uwierzył i uchwycił się Jego obietnicy z niezachwianą wiarą. Bez względu na to, co napotykasz, bez względu na to, jak niemożliwa wydaje się sytuacja. Pamiętaj, Bóg jest większy niż twoja walka, większy niż twój ból, większy niż jakiekolwiek wyzwanie, przed którym stajesz. On cię wybrał, powołał po imieniu, a Jego obietnica nad twoim życiem jest pewna. Trzymaj się mocno, nie poddawaj się i przygotuj się na przełom. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, podziel się nią z innymi wybranymi. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego słowa mądrości. Razem będziemy kontynuować tę podróż. Razem osiągniemy przełom i zobaczymy, jak Boże obietnice wypełniają się w naszym życiu. Niech Bóg Cię błogosławi i strzeże. Do zobaczenia w kolejnym filmie.